Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić urocza rejs psa Cavachona. To stosunkowo nowy pies hybrydowy, który zyskuje coraz większa popularność na całym świecie. W tym filmie dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o Cavachonach. Omówimy ich historię, wygląd, temperament, potrzeby pielęgnacyjne i wiele więcej. Jeśli więc jesteście ciekawi tej rasy lub po prostu szukacie informacji o psach hybrydowych, to koniecznie obejrzyjcie ten film. Cavachon pochodzenie. Cavachon to stosunkowo nowa rasa psów, powstała w wyniku skrzyżowania Cavalier King Charles Spaniela z Bichon Frise. Pierwsze Cavachony pojawiły się w Stanach Zjednoczonych w latach 90. XX wieku i szybko zyskały popularność ze względu na swój uroczy wygląd i łagodne usposobienie. Cavachon cechy. Cavachony to małe psy, osiągające wysokość od 25 do 33 cm w kłębie i wagę od 5 do 9 kg. Maja długa, jedwabista sierść, która może być prosta lub lekko falowana. Najczęściej spotykane kolory to biały, kremowy, rudy i czarny. Cavachony SA znane ze swojej inteligencji, łagodności i przyjaznego usposobienia. SA doskonałymi psami rodzinnymi, uwielbiającymi towarzystwo ludzi i innych zwierząt. Cavachon kolory. Cavachony występują w szerokiej gamie kolorów, w tym biały, kremowy, rudy, czarny, brązowy, płowy. Tricolor, połączenie trzech kolorów. Cavachon szczeniak. Szczenięta Cavachona SA niezwykle urocze i wymagają dużo uwagi i opieki. Ważne jest, aby zapewnić im odpowiednie szkolenie i socjalizację od najmłodszych lat. Szczenięta Cavachona SA pełne energii i uwielbiają się bawić, dlatego ważne jest, aby zapewnić im dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Cavachon charakter. Cavachony SA znane ze swojego łagodnego i przyjaznego usposobienia. SA doskonałymi psami rodzinnymi, uwielbiającymi towarzystwo ludzi i innych zwierząt. SA również bardzo inteligentne i łatwe do szkolenia. Cavachony SA stosunkowo ciche i nie szczekają nadmiernie, co czyni je idealnymi psami do mieszkania w bloku. Pielęgnacja Cavachona. Cavachony wymagają regularnej pielęgnacji, w tym szczotkowania sierści, kąpieli i przycinania pazurów. Ich długa sierść należy szczotkować co najmniej raz dziennie, aby zapobiec kołtunom. Kąpiele powinny być wykonywane co kilka tygodni lub w razie potrzeby.
Pazury należy przycinać co 2 do 3 tygodnie. Edukacja Cavachona. Cavachony są inteligentne i łatwe do szkolenia, ale ważne jest, aby rozpocząć szkolenie od najmłodszych lat. Należy stosować pozytywne metody szkolenia i dużo cierpliwości. Cavachony są chętne do nauki i szybko przyswajają nowe komendy. Zdjęcia Cavachona. Wideo powinno zawierać zdjęcia Cavachonów w różnych sytuacjach, takich jak zabawa, odpoczynek i szkolenie. Zdjęcia powinny być wysokiej jakości i przedstawiać Cavachony w pozytywnym świetle. Podsumowanie. Cavachon to doskonały pies rodzinny, który jest łagodny, przyjazny i łatwy w pielęgnacji. Są inteligentne i łatwe do szkolenia, co czyni je idealnymi psami dla początkujących właścicieli. Jeśli szukasz psa, który będzie kochającym i wiernym towarzyszem, Cavachon może być idealnym wyborem. Cavachon to pies, który wymaga regularnej pielęgnacji. Należy go czesać co najmniej raz w tygodniu, a najlepiej 2 razy w tygodniu, aby zapobiec powstawaniu kołtunów. W okresie linienia, czyli wiosna i jesienią, czesanie powinno być częstsze. Cavachony nie wymagają częstych kąpieli. Wystarczy kąpać je raz na miesiąc lub dwa, chyba że się zabrudza. Po kąpieli należy dokładnie wysuszyć sierść psa, aby zapobiec rozwojowi grzybów. Cavachony to psy, które lubią się bawić i ćwiczyć. Należy zapewnić im co najmniej 30 minut ćwiczeń dziennie, w tym spacery, bieganie i zabawy. Cavachony to inteligentne psy, które łatwo się uczą. Należy rozpocząć ich szkolenie od najmłodszych lat, aby nauczyć je podstawowych komend, takich jak siad, zostań i chodź. Cavachony są również podatne na szkolenie w zakresie posłuszeństwa i agility. Cavachony to ogólnie zdrowe psy, ale są podatne na pewne problemy zdrowotne, takie jak dysplazja stawów biodrowych, dysplazja stawów łokciowych, choroba von Willebranda, zakma, jaskra. Ważne jest, aby regularnie zabierać Cavachona do weterynarza na badania kontrolne i szczepienia. Cavachony można adoptować z różnych schronisk i organizacji ratujących psy. Można również znaleźć hodowców Cavachonów, którzy sprzedają szczenięta. W internecie można znaleźć wiele zdjęć Cavachonów. Zdjęcia te pokazują, jak urocze i kochające są te psy.